Serdecznie witam, moi drodzy, jak zawsze w dobrym humorze. No, jak nie być w dobrym humorze, zobaczcie, jaka pogoda jest. No, spałem przy otwartym oknie. No przecież <laughs> to jest, to jest wspaniała pogoda. Sucho, słonecznie, przepięknie. Co prawda kocham każdą pogodę, nie tylko tą. Każda jedna mi pasuje. Słuchajcie, paradoksy takie, powiem wam e, rzeczy, no, o których wczoraj rozmawiałem z synem, bo przecież to jest roz, rozmowa o tych, do tych odczuciach, to jest taki blog o, o odczuciach, które tutaj obydwaj mamy w, w kraju, w Polsce. No ale w tym, w tym wypadku syn wypowiadał się na, na temat Stanów Zjednoczonych. No i tak porównywaliśmy swoje, no takie swoje opinie, prawda, takie, takie wspomnienie, no bo wybieramy się z powrotem najprawdopodobniej szybciej niż, niż myśleliśmy, bo e, zaczynają na, naciskać nas, znaczy mnie, tam syna nikt nie naciska w tej chwili, jeżeli chodzi o sprzedaż domu. E, Raptem się zrobiło, e, jakaś inna <laughs> sytuacja wynikła, że, że chcą przyspieszyć tą, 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 e, sfinalizować tą transakcję, co mi bardzo pasuje oczywiście, także nie spodziewałem się, bo, bo przecież ja nalegałem, a, a mówili, że to jest wszystko, e, schodzi tyle czasu, żeby załatwić te, te papierkowe sprawy. No a teraz się okazuje, że chcą przyspieszyć, to nie wiem o ile jeszcze, to się okaże dopiero, no ale w każdym razie pytają, zapytanie było od mojej prawniczki, kiedy bym mógł przyjechać do Stanów, no albo też złożyć jakiś ten pod, podpis zaocznie, no ponieważ i tak będę jechał, więc, więc powiedziałem, że, że we wrześniu, no pewnie drugi, drugi tydzień września już będziemy lecieli do Stanów Zjednoczonych, no i, no i lecąc tam do domu, do, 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 <laughs> do naszego U S A, no, wyszła, wyszła rozmowa między mną a synem, no znowu a propos Stanów Zjednoczonych, no bo jest ciągłe porównanie, prawda, ciągle, ciągle porównywujemy życie tam i, i, i przyszłość tam, no i życie tutaj. Także no w tym wypadku teraz e, chciałem tak wam powiedzieć takie paradoksalną sytuację, kiedy, kiedy syna zapatrywania, e, no nie diametralnie, ale, ale różnią się dużo, dużo od moich, a, a, a punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Więc oczywiście moje pewnie przemyślenia są no, znacznie różnią się od mojego syna. Mój syn jest przecież w życiu, jest, jest, jego życie jest no, dalej produktywne, tak to nazwijmy, no bo jest w takim, w takich latach i w takim wieku, gdzie no, będzie coś robił, coś pracował, gdzieś pracował, gdzieś musi no, dalej jeszcze iść do przodu i, i do postępu, no i mieć zarobki, mieć przychody i układać sobie ten, no, ten styl życia, który, który mu będzie pasował i gdzie, gdzie by chciał to układać. Kiedy ja już jestem na, na, tym, na tej końcówce, więc, więc mój punkt widzenia jest zupełnie inny, gdyż no nie potrzebuję mieć, walczyć o dochody, po prostu wybieram tylko wygodne miejsce, które przyniesie mi szczęście, prawda, które przyniesie zadowolenie z, z tych, z tych lat, które pozostały. A, a syn chce zadowolenie, no też z tych lat, co pozostały, ale tych produktywnych. I, no i chyba przez ten rynek pracy i przez to, jakie jest Jaka jest sytuacja, jeżeli chodzi, kiedy się już ma pracę, no i to środowisko zwłaszcza, no bo on przecież pracował też w Nowym Jorku i, i pracując na Manhattanie całe życie, no jednak jego opinia jest w tej chwili, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, no bardzo negatywna, podczas gdy moja no nie jest tak bardzo, <laughs> bo, no bo przecież ja teraz mieszk- mieszkając na południu, mieszkając w North Carolinie, mieszkając wygodnie, mieszkając w wygodnym domu, z dużym ogrodem, z pięknymi ptaszkami, no mając to, tego młodszego syna tam, te wnuczki, no ten mój starszy syn też teraz przecież ostatnio mieszka ze mną, więc, więc dla mnie te Stany Zjednoczone nie, nie są, no nie mogę powiedzieć negatywnych rzeczy. Ja nie widzę bezdomnych, którzy by mnie zaczepiali, prawda? Nie, nie, nie czuję się niebezpiecznie, u mnie jest bardzo bezpiecznie w, w, w tym rejonie, gdzie jestem i, i to chyba jest, no jest zdecydowanie takim ważnym czynnikiem w tym, jak ja, jak ja będę oceniał ogólnie Stany, ogólnie mieszkanie tam i życie, bo, bo no wspominam przeróżnie, jeżeli chodzi o, o, o moje życie zawodowe, które ogólnie było udane, ale te oceny są no różne może, ale ogólnie <laughs> rzecz biorąc na tą chwilę i w tej, i w tej sekundzie, jeżeli polecę, polecę tam, to, no to polecę w taką, no taką fa- fajną sytuację, prawda, w takie dobre miejsce, w takie ciepłe miejsce. No, są negatywne rzeczy, takie jak, no, jaka jakość jest jedzenia, prawda? No też podzielony kraj jest bardzo Stany Zjednoczone, czyli też trzeba unikać polityki, jeżeli chcemy być odstresowani, bo jeżeli tylko zaczniemy patrzeć, co, co się dzieje i, i, i kto tam propaguje, jakie tam, jakie mają tam te, te, te różne pomysły na, dla nas wszystkich, no to wtedy zaczynamy, ten stres przychodzi. Jeżeli się od tego trzymamy z daleka, to dla mnie te Stany Zjednoczone są dalej no, przyjemnym miejscem i, i, i mówię, z chęcią, z chęcią tam pojadę teraz znowu odwiedzić, ale <laughs> no, no, w Polsce, tak jak tam gdzieś powiedziałem, po prostu Polska nas już okleiła i przesiąka przez nas i, i tak do samej kości, no także no bardzo mi się tutaj podoba i, i dalej ten pomysł jest chyba, jak dla mnie, no na te moje fajne Stany, prawda, na te moje fajne Stany Zjednoczone, na ten mój fajny dom w Stanach, to jednak utrzymać tam miejsce, żeby, żeby można było sobie jeździć w każdej chwili i na tak długo jak chcę. I po prostu decydować wtedy, ile czasu chcę spędzać w kraju, a ile, a ile w Stanach. Także o ile finansowo będziemy na to stać, no to taki jest, taki jest zamiar. Szkoda mi sprzedać tam domu tego, tego w North Carolina, bo naprawdę jest marzenie dom, taki jak dla mnie bardzo, bardzo mi pasuje, ale dużo za duży dla mnie i, i tam gdzieś w komentarzach była rozmowa właśnie, że w starszym wieku to trzeba troszeczkę minimalizować, bo jednak czym więcej się ma tych rzeczy dookoła siebie, tych materialnych, no to jest tym więcej zachodu w, w, w dbaniu o to wszystko. Tak jak mówię, trzeba trawę obciąć, trzeba wszystko przyciąć, no, no, Oko się cieszy tym ogrodem, trzeba koło niego albo pracować, albo trzeba zapłacić, żeby ktoś przyszedł i zrobił. I to nie zawsze ten, co przyjdzie, tak zrobi, jak wy byście chcieli, chociażbyście nie wiem, jak tam im, im przykazywali i ich dopatrywali, ale jak musisz coś dopatrywać i musisz dochodzić i sprawdzać, no to już jest praca, prawda? No a chciałbym po prostu żyć, żyć sobie po-, e, szczęśliwie i tak z dnia na dzień, tak jak mi się podoba, tam jeździć gdzie chcę i kiedy chcę i myśleć o tym, e, co chcę, a nie o, o tym, co, co muszę zrobić. No to dalej mówię, tak Stany no mają ten swój, e, no po, po czterdziestu iluś tam latach mieszkania, no mają ten swój taki domowy e, smak. No także no, no z chęcią zobaczymy, jak to będzie z tym wyjazdem, z chęcią jadę, no te, tęsknię troszkę do wnuków, do, do tego drugiego syna, prawda? To oczywiście, że to, że to będzie bardzo fajne pojechać i, i ten, ale no ale teraz sytuacja syna, syn całkiem inaczej się zapatruje na Stany Zjednoczone i czym dłużej tutaj jest, tym krytycznie o, o nich mówi. Także te jego, te jego <laughs> wypowiedzi są, <laughs> są bardzo różne od moich i bardzo drastycznie się różnią w tym, w tym względzie, że po prostu, no, no, powtarzając jego słowa, mówi, ja, ja, ja po prostu straciłem tyle lat życia, ja, ja chcę żyć w, w takim środowisku i w takim kraju, jak tutaj jest. To są dosłownie jego, jego słowa. Jak ja bym wiedział dwadzieścia lat wcześniej i bym był w, w tak zwanym prime, czyli no, no wtedy, kiedy, kiedy zaczynał życie i kiedy próbował tego, co będzie robił i kim będzie, kiedy był w najlepszym stanie fizycznym, psychicznym, to, to wtedy stwierdził, że chciałby tutaj być i startować, że, że, że tak jakby stracił te lata. Wyobraźcie sobie, teraz młody człowiek stwierdza, że, że stracił dwadzieścia lat pracując w Manhattanie, w, w korporacjach, zarabiając dobre pieniądze, będąc w takim środowisku, które, o których wielu marzy, po prostu nie wiedząc, ci ludzie marzą o, o, o takim życiu, nie wiedząc, co, co ono przynosi ze sobą, jak mentalnie wyczerpujące jest i, i, i potrafi wycieńczyć młodego człowieka. Może chyba przez to, że, że, że to środowisko jest okrutne i często potrafi być po prostu tak jak pijawka, tylko wysysa was, z was wszystko, no, daje wam coś tam, tam coś zbieracie, jakieś pieniążki, coś tam, ale, ale to nie jest to. To słowami mojego syna, to była strata dla niego, strata tych lat, bo mógłby mieszkać w takim kraju jak Polska i, i z takimi ludźmi jak Polacy. To są, to są słowa Amerykanina i, i nie bierzcie ci ludzie w Ameryce tego do siebie, no bo każdy wszystko widzi inaczej, prawda? Mój syn jest, tak jak każdy człowiek jest specyficzny, jest inny, my wszyscy różnimy się tym, co chcemy, co potrzebujemy i, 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 i co nas cieszy. Także może w jego wypadku to być inne od was wszystkich. Niektórzy chcą hałas dużego miasta, niektórzy chcą pójść do, do klubu i do, do restauracji. No, Manhattan oferuje przecież przeróżne jedzenie, przepyszne, jeżeli ktoś się tym zachwyca jak najbardziej, jeżeli ktoś chce wychodzić, pobalować sobie, no to tam jest przecież e, miasto nigdy nie śpi i tam cały czas coś się dzieje. Oczywiście, że to, to, to jest bardzo, no takie bardzo dobre dla, dla, dla tych właśnie młodych, co chcą tak zaczynać i tak żyć sobie na, na, na cały gwizdek, na pełny gwizdek, na, na bez, bez, bez myślenia o, o innych rzeczach, takich jak wychowywanie dzieci, czy, czy takie codzienne życie w, w samotności, bo raczej mój syn, ponieważ nie jest żonaty, no to jest takim troszkę samotnikiem, można powiedzieć, bo żyje sobie i jest szczęśliwy w tej swojej samotności i w tym, w tym swoim byciu tylko z sobą. No teraz mówię, jak mieszkamy razem w North Carolina przez, w tym roku przed wyjazdem do Polski, no to jest, to jest bardzo dobry był układ, bo, no bo dom jest wystarczająco duży, że mamy taką całkowitą prywatność i ta jego samotność może być utrzymywana jednocześnie będąc ze mną i ma, mając interakcje e, takie codzienne, czyli takie ma dwa, dwa światy w jednym, prawda? I by wydawało się, że to, to będzie mu pasowało, ale, ale dalej, jeżeli chodzi o rynek pracy i poziom zarobków, no to jest dla, on jest po prostu zdruzgotany tym, co, co tam mu oferują i co tam, co tam dają i co, i co żądają za te pieniądze. No tak jak mówię, to jest takie troszkę niewolnictwo w tych czasach, to jest troszkę niewolnicza rzecz i, i patrząc na Polskę, no on nie wie, co, co będzie robił tu jeszcze, nie, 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 nie mamy pojęcia, jak dalej będzie, ale jeżeli nawet ma, miałaby to być niewolnicza praca, to w tym środowisku tutaj wydaje mu się, że, że, że tu jest jednak przyjemniej, że jednak jest e, kulturowo i, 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 i tak samo, jeżeli tam są te restauracje różne, to tutaj te, te, to jedzenie polskie i zdrowsze, i smaczniejsze o, o milion razy i jego siłownia dużo lepsza. I, i mówię, to wszystko, co to, tutaj doznał przez, przez ten miesiąc, no absolutnie druzgocze to jego życie w Stanach Zjednoczonych. I, i takie porównanie zaczyna się coraz bardziej e, tak rysować taką grubą kreską. Coraz bardziej to w jego wypadku jest, jest widoczne. No nie wiem, może jeszcze się rozczaruje, przecież to są tylko pierwsze kroki, to jeszcze nie jest życie na co dzień. W tej chwili to jest, jest po prostu, no jest codzienne życie, ale nie praca, nie, nie, nie utrzymywanie się, nie, nie płacenie żadnych, żadnych rachunków. No ale on też troszkę jest minimalistą i on już w tym wieku troszkę myśli tak jak ja, że nie, nie chce wielkich rzeczy, nie chce dużych rzeczy, chce po prostu spokoju i, i, i spokojnego życia. Więc <laughs> wydaje mi się, że jemu się wydaje w każdym razie, mnie też chyba, że, że małe rzeczy by też mu wystarczyły, żeby być szczęśliwym i żeby sobie tam dożyć, no, no, może nawet z kimś, bo widzicie, do tej pory w Stanach Zjednoczonych mieszkając i, i żyjąc i spotkając się z dziewczynami i chodząc na randki, nie mógł absolutnie znaleźć niczego, co, co, co by było w jego guście. Nie, jeżeli chodzi o wygląd, mówi, piękne są dziewczyny, no ale, ale te, te myślenie amerykańskiej młodzieży jest całkowicie inne i te, i te dziewczyny widać wyraźnie, że no musi im imponować pieniędzmi, musi, wygląd jest nie tak ważny jak, jak kasa i, no i to ryzyko, że, że po prostu sobie przyjdą i odejdą, no nie jest, jest bardzo duże i a on raczej chyba jest stały w uczuciach i jeżeli miałby zakładać rodzinę czy, No zwłaszcza jakby, gdybym miał mieć dzieci, to on <laughs> raczej chyba by chciał na całe życie <laughs> tak, tak, tak troszkę tradycyjnie, a nie tak, że do pierwszej kłótni to się rozwiedziemy. No więc chyba to, to, to polskie tutaj myślenie, no mówię, nie wiem, jak jeszcze ci, ci ludzie w takim wieku mojego syna, jak myślą, czy też może tak, tak robią, ale będąc tutaj w takich mniejszych miejscowościach, całe to Podlasie, Warmia i Mazury wygląda tradycyjnie i, i z tego, co, co my widzimy, no nie wiem, jak jest reszta Polski, nie wiem, jak Warszawa, Kraków, Poznań czy, czy, czy Wrocław, jakie, jakie tam jest zapatrywanie, być może już jest troszkę takie zachodnioeuropejskie, może takie troszkę amerykańskie, nie, nie wiem, ja tylko mówię to, co widzimy tutaj i to, co odczuwamy, ale jeżeli jest tutaj taki rejon i taki ogólnie region i, i takie miasto, to może właśnie tutaj jest nasze miejsce, może, może tutaj jest dla niego miejsce. To chyba jest taki, taki no bardzo ważny punkt zwrotny jego życia. Także no jeszcze nie wiem jak, ktoś tam coś czy nie. Sprawa te, tego, tego polskiego obywatelstwa więc wychodzi, jeszcze nie jestem pewien, jak to się załatwia i gdzie, gdzie z tym iść, ale już muszę e, chyba zacząć ruszać kółka tej, tej mojej e, <laughs> wyobraźni i zacząć myśleć, jak to, jak to będzie dalej i, i znaleźć tą drogę, żeby mu to, to obywatelstwo zapewnić i, i te papierkowe rzeczy zacząć załatwiać, no bo mówię tak, jeszcze czekałem, że może się rozczaruję, że może coś, coś jeszcze się zmieni, zanim, zanim naprawdę zrobimy pierwsze kroki, ale to zdecydowanie, co by nie było, to, no to będzie trzeba to obywatelstwo mu zapewnić, no tak samo i młodszemu, bo młodszy też zawsze, zawsze mówił, nawet nie będąc, nie przyjeżdżając, zawsze mówi, że chciałby mieć też polskie obywatelstwo, mieć tą drogę do, do kraju ojczystego, bo jednak, no jednak wszyscy mamy <clears throat> kraj, Polskę i, i ojczyznę, moją ojczyznę blisko serca i zawsze o tym ciepło było mówione w domu. Syn także powiedział, że, że będzie miał no, bardzo głęboką rozmowę z moim, ze swoim bratem, czyli moim młodszym synem. Także będzie, jak tylko przyjedzie, powiedział, że musi z nim usiąść i przedstawić mu to, co tutaj zobaczył, to, co tutaj poczuł i, i przekonać go, że przynajmniej na, na jakąś wizytę taką troszkę dłuższą, żeby on tutaj przyjechał także, prawda? On ma czworo dzieci, żona, to jest duży wyjazd, ale na pewno jest do załatwienia i będzie się starał go przekonać, żeby jak najszybciej popróbował, po prostu spróbował to, co my tutaj żeśmy odczuli i spróbował tego smaku i, i tej kultury naszej tutaj polskiej. No, <laughs> tak na dzisiaj troszkę, troszkę więcej o, o, o synu i o jego przemyśleniach, a troszeczkę o mnie, bo, no bo tak jak mówię, ja to widzę troszkę inaczej, bo nie muszę zawodowo pracować i ten rynek pracy jest, nie jest dla mnie tak ważny. Finansowa, finansowy komfort zmienia pogląd na każdy kraj, prawda, bo możemy jechać nawet do biedniejszych krajów, czy do, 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 do różnych uboższych rejonów, ale jak możemy sobie zapewnić tam jakieś enklawę, czy jakieś miejsce takie z pieniążkami, no, pewnie będziemy tam też szczęśliwi. Nie wiem, ja tylko mówię, tam się przeżyłem większość życia, to tam, tam mnie ciągnie do tego troszeczkę do, tej, do tego, co znam. A tutaj mnie ciągnie, no bo tu się wychowałem i tutaj tu jest moje serce i tu jest moja kultura, moja mowa i, i, no i, i tutaj lubię, lubię po prostu, kocham was wszystkich. Pasuje mi to. No, tyle na dzisiaj. Serdecznie pozdrawiam ludzie, będę wam raportował na, z dnia na dzień, co się dzieje dalej i, i takie rozmowy, no jak są oglądający, to będzie, będę ja mówił. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego.